Witam serdecznie. Dzisiaj zajmiemy się modelem samolotu z czasów drugiej wojny światowej U S N S B dwa U trzy Vindykator firmy Academy, numer katalogowy dwanaście trzysta dwadzieścia cztery w skali jeden czterdzieści osiem. Pudełko średnich rozmiarów trzysta trzydzieści milimetrów na dwieście dwadzieścia trzy milimetry na siedemdziesiąt jeden milimetrów. Odpowiednie jak na tę skalę. Na pudełku mamy rysunek samolotu podczas swobodnego lotu. W tle widać morze i okręt wojenny. Na grzbiecie pudełka wypisane w tabelce farby potrzebne do sklejenia modelu. Obok tabeli w dziesięciu językach opisano, dla kogo ten model jest przeznaczony. Na dole pudełka zdjęcie modelu samolotu z przodu i z tyłu, i z góry, i z dołu. Wymiary modelu. Długość modelu po sklejeniu dwieście szesnaście milimetrów, wysokość modelu dziewięćdziesiąt osiem milimetrów. Więcej informacji o tym samolocie znaleźć można w Wikipedii, zarówno historię powstania, jak i dane taktyczno-techniczne. Po bokach pudełka numery serii modelu. A tutaj numery serii modelu i zdjęcie takie jak z przodu. Z przodu pudełka. W środku pudełka znajdziemy po pierwsze instrukcję, dwie sztuki, pierwsza w języku koreańskim, niemieckim, francuskim i angielskim. Instrukcje czarno-białe, na pierwszej stronie zdjęcia takie jak na przodzie pudełka. Kilka dobrych rad czy uwag do sklejania modelu. Poniżej symbole graficzne.
Symbole graficzne, z jakimi spotkamy się w instrukcji, i pod nimi tabelka z farbami do pomalowania modelu samolotu. Druga strona, rysunek jeden, zobrazowano na nim sklejanie kabiny pilota. Rysunek trzy. Rysunek dwa. Budowa kabiny strzelca tylnego. Rysunek trzy. Pokazano, co należy wkleić przed sklejeniem dwóch połówek kadłuba i samo sklejenie ich. Rysunek cztery. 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 Ten rysunek pokazuje, jak skleić silnik modelu samolotu. Rysunek pięć. Pokazuje, jak skleić skrzydła modelu oraz statecznik poziomy. Rysunek numer sześć pokazuje, jak wkleić podwozie główne krok po kroku. Zdjęcia najpierw, a później rysunek. Rysunek siedem poświęcony w całości uzbrojeniu i dodatkowym zbiornikom paliwa. Rysunek osiem pokazuje naklejki do maskowania kabin strzelca i pilota. Instrukcja numer dwa. Strona pierwsza.
Pokazano fotograficznie i na rysunkach sposób wykonania kabiny pilota i strzelca pokładowego oraz szczegółowe zamontowanie celownika, śmigła, masztu radiostacji pokładowej, korka wlewu paliwa na skrzydle, rurki Pitota. Pokazano także montaż uzbrojenia. Strona dwa i trzy. Instrukcja obrazuje sposób malowania i oznakowania modelu samolotu, trzy rodzaje wrzutek z obydwu boków, z góry i z dołu. Na czwartej stronie instrukcji pokazano zdjęcia ramek z częściami do wykonania modelu, płytkę z blaszkami fototrawionymi oraz naklejki maski do kabin samolotu. Cały model składa się z sześciu wyprasek plastikowych, jedna z przezroczystego polistyrenu i pięć z szarego polistyrenu. Plastik dobrej jakości, nie widać żadnych niedoróbek czy nadlewek, tak jak to powinno być w modelach Tamiyi czy Hasegawy. Ten model nie odstaje od nich. Ramka A to dwie połówki kadłuba, silnik, śmigło i dźwigar główny skrzydeł samolotu. Ramka B samolotu, wyposażenie kabiny pilota i strzelca, podwozie główne i tylne. Ramka C to ramka z uzbrojeniem, podwieszeniami i zbiornikami paliwa.
I ramka E to części do sklejenia statecznika poziomego. Ramka G to górne i dolne pokrycie skrzydeł modelu samolotu. Ramka H zawiera tablicę przyrządów pokładowych, owiewkę kabiny w dwóch wariantach, otwartą i zamkniętą. Ponadto zestaw zawiera jeszcze kalkomanię dla trzech wariantów wariantów rodzajów malowania samolotu oraz blaszki fototrawione, jak i standardowe. Dokupiłem do niego maski do kabin z firmy Montex. Maski firmy Montex. I to było na tyle.